Tak, oczywiście.
Dzień dobry pani, widzę, tu jest taka piękna naklejka, yy, która upamiętnia Dzień Powstania Armii Krajowej. Dzisiaj yy, środowiska patriotyczne i, i narodowe składały wieńce pod pomnikiem Armii Krajowej yy, koło Sejmu. Yy, a te środowiska lewicowe, lewackie wręcz, yy, przychodzą manifestować yy, przeciwko demokracji tak naprawdę. Yy, co panią tu sprowadza?
Jestem córką dwojga zaprzysiężonych członków Armii Krajowej i powstańców warszawskich, którzy walczyli w tym miejscu, gdzie obecnie znajduje się Muzeum Powstania Warszawskiego. To był Chrobry dwa i nie mogłam nie przyjść. Proszę.
Ma pani tu naklejki yy, i rozdaje je, prawda?
Tak, proszę. To są
I jak, jaki jest odzew wśród społeczeństwa?
zupełnie dobry. Nawet niektórzy ludzie, którzy tutaj manifestują te lewackie swoje poglądy, nie mają nic przeciwko temu, kiedy mówię, że mówimy o rocznicy Powstania Warszawskiego. Tak samo cudzoziemcy, kiedy im tłumaczę, że jest rocznica powstania największej na świecie wojskowej organizacji, uśmiechają się i godzą się na to. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.